Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest program z serii Media. Zapraszam. Dzisiaj opowiem o panu Michale Cholewińskim i o pani Agacie Biały-Cholewińskiej. Zapraszam. Zacznijmy od pana Michała. Urodził się on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Warszawie. Z wykształcenia jest prawnikiem. Początkowo pracował w T V P trzy Łódź. Od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące czternastego roku był dziennikarzem w T V N dwadzieścia cztery. Później przeszedł do T V P Info, do którego wcześniej przeszła jego żona. W T V P Info prowadził serwis informacyjny, a w T V P jeden Teleexpress, w którym zastąpił Macieja Orłosia. Pamiętam, jak oglądałem wydanie tego programu, które prowadził. Agata Biały zaczęła pracę w dwa tysiące ósmym roku w T V N C N B C, obecne T V N dwadzieścia cztery Biznes i Świat. W dwa tysiące czternastym roku przeszła do T V P, gdzie prowadziła Teleexpress i programy T V P Info, Info Tydzień i Teleexpress Extra. I nadszedł ten pamiętny rok dwa tysiące dwudziesty. Dokładnie było to jesienią, kiedy głośno było o orzeczeniu T K w sprawie aborcji i protestach ogólnopolskiego strajku kobiet. Ja nie rozumiem, i to jest moje oświadczenie, dlaczego Trybunał Konstytucyjny w tym czasie rozdrgania poważnych innych problemów w Polsce, ale także zaniepokojenia wielu ludzi, podjął tę sprawę. Dlaczego zdecydował się i dopuszczono do tego, żeby to orzeczenie zapadło akurat w tym momencie? Słowa Michała Cholewińskiego padły podczas rozmowy z dziennikarzem Gościa Niedzielnego na antenie T V P Info. W dwa tysiące dwudziestym roku, na skutek krytyki wyroku T K w sprawie aborcji, małżeństwo Cholewińskich zostało zwolnione z pracy w T V P. Niedługo później, w połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Michał Cholewiński zatrudnił się w Polsat News. Jakiś czas później do Polsat News przeszła również jego żona. Michał Cholewiński zaczął prowadzić programy Nowy Dzień i Wydarzenia, a Agata Biały Wydarzenia i W rytmie dnia. Dlaczego poświęciłem im dzisiejszy program? Otóż uznałem, że warto o nich powiedzieć. Poznali się niedługo po rozpoczęciu kariery i trzymają się ze sobą razem nie tylko prywatnie, ale też w pracy. Widoczne to było, czy to przy przejściu z T V N do T V P, czy to po opuszczeniu T V P i rozpoczęciu pracy w Polsat News. Moim zdaniem wspólna praca, zwłaszcza w tym samym miejscu, zwiększa ilość podobieństw, wspólnych tematów i zbliża do siebie ludzi, co jest bardzo ważne we wspólnym związku, a zwłaszcza w małżeństwie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za chwilę skrótowo. Ja jestem Krzysiek, a to były dzisiejsze media. Na razie.